Witajcie! Dziś rozwiążemy zadanie 18 z matury podstawowej maj 2020. Polecenie brzmi: prosta przechodząca przez punkty A i B jest określona równaniem. I tutaj musimy przypomnieć sobie, w jaki sposób na podstawie dwóch punktów należących do prostej możemy wyznaczyć jej równanie. Przepiszemy sobie współrzędne punktów podanych z zadania. Punkt A ma współrzędne 3 oraz minus 2, a punkt B ma współrzędne minus 1 i 6. Pamiętajmy, że każdy punkt ma współrzędną x oraz y i z tego oczywiście tutaj skorzystamy. Postać kierunkowa prostej to inaczej y równe ax plus b. I jeżeli mamy dwa punkty, które należą do naszej prostej, możemy skorzystać z ich współrzędnych. I teraz tak, tworzymy pierwsze równanie dla punktu A. Y to minus 2 równa się a razy x, czyli 3a, bo naszym x jest trójka, plus b. B przepisujemy bez zmian. I dla punktu B tworzymy analogicznie równanie. Y to 6 równa się x to minus 1, więc minus 1 razy a daje nam minus a plus b. I zamykamy to układem równań. Tutaj mamy różne sposoby na rozwiązywanie układów równań. Jeżeli chcecie, to pokażę Wam metodę przeciwnych współczynników i metodę podstawiania. Jeżeli chcielibyście skorzystać z metody podstawiania, to w jednym z równań wyznaczymy sobie na przykład wartość b. B jest równe minus 2 plus 3a. Minus 3a, bo tutaj musimy zmienić znak. Czyli tutaj jeżeli 3a przeniesiemy na lewą stronę, to zmieniamy znak na przeciwny, tak? Czyli b jest równe minus 2 odjąć 3a. I teraz nasze b wstawimy do równania drugiego. 6 jest równe minus a minus 2 odjąć 3a. I oczywiście równanie pierwsze przepisujemy. B jest równe minus 2 odjąć 3a. A drugie równanie możemy rozwiązać, ponieważ to jest równanie z jedną niewiadomą. Tutaj zsumujmy sobie wszystkie wyrazy a. Minus a i minus 3a to jest minus 4a, ale my sobie to przeniesiemy na lewą stronę i zostanie to już z plusem. I tutaj po prawej stronie mamy wyraz wolny, czyli minus 2 i szóstkę z lewej strony przenosimy na prawą, czyli z minusem. I tutaj już nie zapisując układu równań, Od razu sobie obliczymy wyraz a. 4a jest równe minus 8, no i tutaj dzielimy równanie przez 4 i a jest równe minus 2. Tutaj jeśli mamy już wartość współczynnika a, możemy przejść do obliczenia b. W miejsce a podstawimy po prostu minus 2. Minus 3 razy minus 2. Minus 3 razy minus 2 to jest 6 na plusie. Tak. I od minus dwójki musimy do minus dwójki musimy dodać 6, ponieważ z tego iloczynu otrzymujemy szóstkę na plusie, czyli wynik to 4. I tutaj zauważmy, że jesteśmy w stanie zapisać równanie naszej prostej. Y jest równe ax plus b, czyli w miejsce a podstawiamy minus dwójkę, a w miejsce b czwórkę. Tutaj oczywiście możemy zaznaczyć poprawną odpowiedź, czyli A. Jeżeli zapomnielibyście, w jaki sposób wyznaczyć na podstawie dwóch punktów równanie prostej, to tutaj jest jeszcze jeden sposób na rozwiązanie tego zadania. Tutaj po prostu musimy wstawiać współrzędne punktów do każdego z równań i sprawdzać, czy te punkty spełniają równanie. I tutaj rozważmy sobie podpunkt A. Jeżeli w miejsce y wstawimy sobie współrzędną y punktu A, czyli minus dwójkę, a w miejsce x jej współrzędną x, minus 2 razy 3 plus 4, to tutaj musimy sprawdzić, czy lewa strona będzie równała się prawej. Jeżeli podstawimy do tego równania współrzędne punktu A. Minus 2 razy 3 to minus 6. No i tutaj czwóreczkę przepisujemy i tutaj widzimy, że lewa strona na pewno będzie równała się prawej, czyli punkt A na pewno należy do funkcji. Punkt A należy do funkcji. I teraz na podstawie współrzędnych punktu B również sprawdzimy, czy ten punkt spełnia nasze równanie. 6 równa się minus 2 razy minus 1. Tutaj przypominam, że do pierwszego równania z podpunktu A podstawiam współrzędne punktów. 6 jest równe minus 2 razy minus 1 to 2 na plusie i plus 4. Czyli tutaj również otrzymujemy, że lewa strona jest równa prawej, czyli punkt B należy do funkcji. Czyli poprawną odpowiedzią jest podpunkt A.